Siema, tutaj Wojtek GamePlay i chciałbym Wam zaprezentować, jak zrobić kuboida na jakiegoś gracza. No dobrze. Yy, będzie nam potrzebny wand i się robi go przez ukośnik wand. I musicie mieć jakąś rzecz, żeby zaklejmować na jakiegoś gracza. Nie zaklejmować, tylko zrobić kuboida albo claima, co nie? Yy, ja sobie zaklejmuję ten domek na mojego kolegę. Chwila. No dobra, zaznaczacie jeden róg, drugi. Wpisujecie ukośnik, ukośnik expand. Jaka ma być wysokość kuboida? Ja dam na tysiąc. No i jak wpiszecie expand tysiąc, tysiąc, musicie mieć tysiąc, tysiąc. No bo tysiąc w górę, tysiąc w dół. Bo na odwrót. Dobrze. Expand tysiąc, tysiąc up. To jest, że zaznaczacie. Potem y, z jednym ukośnikiem region define i nick. I nick. O, wywaliło mnie. Dobra, jestem na nowo. Wywaliło mnie, nie wiem dlaczego. <laughs> Na nowo musimy. Expand. Zaznaczono dwadzieścia dwa miliony dziewięćset pięćdziesiąt bloków. I teraz region de, region defin, define i nick gracza. Czyli ja dam na przykład tego, co to budował. Mm, nie pamiętam jego nicku, więc dam współwłaściciela. A już, za, już sobie zaklejmował, no to niech będzie syntesowa masa. Syntesowa masa. No i jest zaklejmowany. Teraz sobie dam deop, deop, kulko M C, żebyście zobaczyli, że to działa. Widzicie? Nie mogę niszczyć. Nie mogę niszczyć. I nie mogę też niszczyć pod tym, bo też to zaklejmowałem do niego. Jeśli Wam się spodobał film, to oceniajcie, komentujcie i subskrybujcie. Nada.